Witam wszystkich serdecznie, wszystkich zainteresowanych rozważaniem Bożego Słowa. Dzisiejszy tekst znajduje się w piątym rozdziale Ewangelii Świętego Mateusza, wersety od siedemnastu do dwudziestu dwóch. Kiedy ten tekst jest mówiony, kiedy te słowa padają, to jest kontynuacja naszego wcześniejszego rozważania, które Jezus jakby no, wypowiedział te słowa podczas tak zwanego kazania na górze. To jest ważna informacja dla nas. Mówiliśmy ostatnio o tym, że to było bardzo podobne do tego, kiedy Bóg zawierał przymierze z narodem wybranym, bo ono zostało zawarte na górze na Synaju. I teraz naród, który był uwolniony z Egiptu, który nie musiał już wykonywać niewolniczych czynności, dostał od Boga prawo, wskazówki dokładnie, ponieważ słowo Tora, słowo prawo oznacza instrukcje, wskazówki. Nam to kojarzy się tak bardzo sztywno, ponieważ mamy prawo drogowe, prawo karne, prawo cywilne, to są jakieś bezwzględne przepisy, które są. Natomiast takie rdzenne znaczenie słowa Tora, słowa prawo, o którym mówi Jezus i które mamy te słowa zapisane w Piśmie Świętym, to oznacza wskazówki i instrukcje. Prawo wynika z Bożego charakteru. Więc kochani, to jest tak. Od przestrzegania prawa nie zależy to, czy człowiek będzie zbawiony, czy niezbawiony. Bo człowiek zbawiony to jest człowiek uratowany. Więc gdybyśmy tak historycznie zobaczyli, kiedy prawo zostało nadane, to ono zostało nadane uratowanym ludziom, czyli już zbawionym ludziom. Dlatego, że Izrael potrzebował zbawienia, potrzebował ratunku, dlatego, że był w niewoli egipskiej. I Bóg uratował ludzi z niewoli egipskiej. Ale teraz ci ludzie mieli służyć Bogu i żyć z Bogiem na co dzień. Więc uratowanym, czyli zbawionym ludziom Bóg dał instrukcje, które wynikają z Jego charakteru, po to, żeby ci ludzie wiedzieli, jak mają żyć, żeby współpracować z Bogiem, żeby współżyć z Bogiem po prostu. Więc tutaj na wstępie myślę, że to jest ważna informacja, żebyśmy mieli takie zrozumienie. Przez przestrzeganie prawa nie ma zbawienia, bo prawo jest dla ludzi, którzy już są zbawieni, czyli już zostali uratowani przez Boga. Zbawienie to jest jakby uratowanie człowieka od służenia siłom, które zmuszają go do tej służby. I każdy z nas jest w jakiś sposób zniewolony przez różne rzeczy. Więc moment zbawienia to jest taki moment, kiedy człowiek jest już uratowany, już nie musi robić pewnych niewłaściwych rzeczy, pewnych rzeczy, które mu narzuca niewola, w której tkwił, ale wtedy jest zdolny do ży- życia po Bożemu, do czynienia Bożych rzeczy.
Dobrze, tyle jakiegoś mojego wstępu. Czytam tekst, który jest na dzisiaj. Jezus mówi tak. Nie sądźcie, że przyszedłem unieważnić prawo lub proroków. Nie przyszedłem unieważnić, ale wypełnić. Zapewniam was bowiem, dopóki trwać będzie niebo i ziemia, ważna będzie każda jota i każda kreska prawa, aż wszystko się dokona. Kto zatem rozwiąże jedno z przykazań, choćby z pozoru nieważne, i w ten sposób będzie uczył ludzi, tego w Królestwie Niebios też nazwą nieważnym. Tego natomiast, kto będzie je stosował i innych tego uczył, w Królestwie Niebios nazwą ważną osobą. Powiadam więcej, jeśli w swojej sprawiedliwości nie posuniecie się dalej niż znawcy prawa i faryzeusze, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. Wiecie o tym, że przodkom powiedziano, masz nie zabijać, a kto popełni zabójstwo, będzie podlegał karze. Ja wam natomiast mówię, każdy, kto żywi gniew względem swojego brata, będzie podlegał karze. Kto podepcze jego godność, stanie przed Radą Najwyższą, a kto go nazwie głupcem, skończy w ogniu miejsca wiecznej kary. Kochani, zastanówmy się chwilę nad przesłaniem, jakie ten tekst przynosi dzisiaj do naszego życia. Jezus zaczyna od takiego stwierdzenia. Yy, przypomnę jeszcze, do kogo skierowane są słowa. Słowa skierowane są do uczniów Jezusa. Mówiliśmy na poprzednim rozważaniu, że w tym czasie obowiązywała pewna wykładnia Bożych prawd i większość ludzi postępowała według tej wykładni. Autorem tej wykładni byli znawcy prawa i faryzeusze, czyli tak byśmy powiedzieli ludzcy specjaliści, którzy tłumaczyli, jak należy się zachowywać, jak należy do tych spraw podchodzić. I teraz pojawia się Jezus. I wszyscy ludzie widzą, że Jezus jakoś inaczej te rzeczy rozumie. On jakoś inaczej tym żyje. I część osób postanawia pójść za nim. Część osób tego społeczeństwa jest zupełnie zadowolona i zaspokojona takim poczuciem wypełniania religijnych obowiązków według powszechnie panującej wykładni. Natomiast część to są takie niespokojne duchy. Oni rozumieją, że jest coś więcej i oni chcą czegoś więcej. Przypomina mi się taki tekst, który jest no, Opisuje Abrahama, ojca wiary, taką no, kluczową postać, w zasadzie ojca narodu izraelskiego, narodu wybranego, bo od niego się to wszystko zaczęło. Jest powiedziane, że Abraham, Izaak i Jakub mieszkali w namiotach, prawda? A wiecie dlaczego? Dlatego, że o Abrahamie dokładnie tak jest powiedziane, że Abraham oczekiwał miasta, którego budowniczym i twórcą jest sam Bóg. Kiedy czyta się do końca Pismo Święte, to w ostatniej księdze Biblii jest opis, że z nieba zstępuje miasto. To jest Nowe Jeruzalem. Ono jest dokładnie opisane, są jego wymiary. To jest taki sześcian o objętości ziemskiego księżyca, kiedy te wymiary się jakoś uwzględni. Jest powiedziane, że to jest przybytek Boga z ludźmi. Coś wam powiem. Ja jestem przekonany, że Abraham miał kontakt z Bogiem bardzo bliski i on zobaczył to miasto, które Bóg przygotował i które kiedyś zejdzie tutaj na ziemię. I tak bym powiedział po ludzku, on był tak zepsuty właśnie tym, tą Bożą rzeczywistością, on jej zakosztował, on rozumiał, co to jest, że on w ogóle nie był zainteresowany tworzeniem po ludzku miast, budowli, bo on wiedział, że przyjdzie coś od Boga dużo lepszego, więc szkoda mu było czasu marnować na to, żeby stworzyć jakieś namiastki, jakieś ludzkie rzeczy, bo on był tak zafascynowany i zapatrzony w tą Bożą rzeczywistość, której doświadczył. I teraz odnoszę się do tekstu, który analizujemy. Wiecie, kiedy Jezus pojawił się na ziemi, to część ludzi zobaczyła, że On naprawdę ma jakiś inny rodzaj relacji z Bogiem. On inaczej go traktuje, on inaczej pewne rzeczy stosuje. I ta część ludzi postanowiła iść za nim, prawda? I właśnie do tych ludzi mówi Jezus. Niektórzy byli całkowicie zadowoleni z panującego stanu i w ogóle jakby nie mieli potrzeby szukania czegoś więcej, ale część osób widziała, że można więcej i ona zapragnęła tego więcej. I właśnie do tych ludzi mówi Jezus. I tutaj ten dzisiejszy tekst zaczyna się od słów: nie sądźcie, że przyszedłem unieważnić prawo lub proroków. Jezus mówi, nie przyszedłem ich unieważnić, ale je wypełnić. Ciekawa rzecz. Czyli prawdopodobnie w pierwszych, wśród pierwszych odbiorców tych słów rodziło się jakieś takie pytanie, czy to, co przyniesie Mesjasz, co przyniesie Jezus zapowiadany, to będzie jakby wyrzucenie pewnego starego porządku. Prawo i prorocy to jest potoczna nazwa tej części Biblii, którą nazywamy dzisiaj Starym Testamentem.
Czyli z polskiego na nasze, gdybyśmy to przetłumaczyli. Jezus mówi tak: nie myślcie, że unieważniam Stary Testament. Ja wcale nie przyszedłem go unieważnić. Ja przyszedłem go wypełnić. I dalej mówi, zapewniam was bowiem, dopóki trwać będzie niebo i ziemia, ważna będzie każda jota i każda kreska prawa, aż to wszystko się dokona. Co mówi Jezus? Jezus mówi, nie ma ani jednego niepotrzebnego słowa, ani znaku przestankowego, tak byśmy to powiedzieli po polsku, w Starym Testamencie, który by się nie zrealizował, zanim przeminie niebo i ziemia. Wiecie, co się stanie, kiedy przeminie niebo i ziemia? Będzie nowe niebo, nowa ziemia i wtedy przyjdzie Jeruzalem z nieba na ziemię. Przybytek Boga z ludźmi. Mam pytanie, czy coś takiego już się wydarzyło? Nie. Dalej mamy starą ziemię, dalej mamy stare niebo i dalej na ziemi nie ma niebiańskiego Jeruzalem. To znaczy, że to obowiązuje nas. Więc jeżeli zobaczymy te znaki, czyli przeminie obecne niebo, obecna ziemia i pojawi się Nowy Jeruzalem, będziemy mogli sobie dać spokój z księgami Starego Przymierza, Starego Testamentu. Ale póki co tego jeszcze nie ma. Tam zostało coś zapowiedziane. Tam zostało coś ogłoszone. A Jezus mówi tak, ja nie przyszedłem tego zmienić. Nie przyszedłem tego unieważnić. Przyszedłem to wypełnić. Przyszedłem wam pokazać, że to wszystko jest ważne i że można. Do czasów Jezusa nie było możliwości, tak brzydko powiem, technicznych, a może powiem duchowych. Nie była zmieniona pewna rzeczywistość, pewien status człowieka, pewien stan człowieka nie został zmieniony i ludzie nie byli zdolni jakby w pełni realizować, postępować zgodnie z Bożymi oczekiwaniami, a te oczekiwania wypływają z Bożej natury, z Bożego charakteru. Czyli Bóg chce, żeby Jego dzieci były jakby, ja to użyję takiego języka komputerowego, kompatybilne z Nim, żeby pasowały do Niego. Więc jeżeli ty chcesz pasować do Boga, to powinieneś się przejąć tym, co Bóg powiedział w całym Piśmie Świętym. Wtedy jeszcze w ogóle nie było tej części zwanej Nowy Testament. To wszystko odnosi się do ksiąg Starego Testamentu, Starego Przymierza. I teraz Jezus mówi o pewnych tendencjach, które będą miały miejsce. I mówi tak. Kto zatem rozwiąże jedno z przykazań, choćby z pozoru nieważne, i w ten sposób będzie uczył ludzi, tego w Królestwie Niebios też nazwał nieważnym. Ciekawe, prawda? Czyli Jezus mówi o Królestwie Niebios, mówi o czasie, kiedy Mesjasz będzie tutaj fizycznie panował na ziemi, o czasie, który się zbliża coraz bardziej. Mówi tak, jeśli teraz, w tym obecnym czasie będziecie lekceważyć Boże prawo, które wynika z Jego charakteru, Prawo, dokładnie instrukcje postępowania, wskazówki, bo tak należy rozumieć to słowo, bo ono takie znaczenie ma w oryginalnym języku. Nie ma znaczenia takiego jak dzisiaj prawo karne, sądowe, cywilne, czy jakieś tam inne prawo wodne no, możemy wymieniać. Czyli prawo w takim potocznym rozumieniu to jest jakiś bezduszny przepis, który po prostu trzeba stosować. Ale prawo w rozumieniu y, biblijnym to są instrukcje i wskazówki, które pomogą ci tak funkcjonować, żebyś był, żeby ci było po drodze z Panem Bogiem, żebyś mógł z Nim współpracować, żeby ci było dobrze z Nim. To jest bardzo ważne. Właśnie to, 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 to zdefiniowanie. Więc Jezus mówi, jeżeli ktoś będzie lekceważył prawo, to w czasie królestwa taką osobę będą nazywali nieważnym. Ale dalej mówi, tego natomiast, kto będzie je stosował i innych tego uczył, w Królestwie Niebios nazwą ważną osobą. Kim chcesz być w tej nadchodzącej rzeczywistości? Osobą ważną czy osobą nieważną, nic nieznaczącą? Podpowiem ci, znaczy nie ja ci podpowiadam, to Jezus podpowiada. Co robić, żeby być ważną osobą? Ważną osobą będzie ten ktoś, kto w swoim życiu będzie stosował Boże prawo i innych będzie tego uczył. To będzie pomagał innym postępować zgodnie ze wskazówkami, jakie dał nam Bóg. Wiecie, my zawsze mamy jakiegoś, jakiś wzorzec, który naśladujemy. W większości, no jest taki fenomen na przykład jak moda, prawda? To jest ciekawe, zobaczcie, że w jakimś sezonie mody większość osób wybiera takie krój, takie rozwiązanie, takie kolory, takie kształty ubiorów. To jest jakiś fenomen. Różni ludzie zastanawiają się, od czego to zależy, prawda? Czyli mamy jakiś wzorzec, prawda? Nie wiem, od jakiegoś czasu, kiedy w Polsce wyszła gospodarka rynkowa, zmieniło się jakby podejście na przykład do trawników. Wcześniej trawniki były traktowane tak rolniczo, a teraz po prostu wystrzyżone, wygolone pięknie i tak dalej, na wzór taki, który panuje w zachodnich krajach. No ja pamiętam, że wcześniej tego nie było, potem to nastało, prawda? Więc my zawsze kierujemy się jakimiś wskazówkami. I teraz walka toczy się o to, żebyśmy Boże wskazówki i Boże prawo potraktowali poważnie i zaczęli dostosowywać swoje życie do tych standardów, które są. Zobaczcie, Jezus mówi dalej tak. Powiem więcej. Jeśli w swej sprawiedliwości nie posuniecie się dalej niż znawcy prawa i faryzeusze, nie wejdziecie do Królestwa Niebios.
Kto to są znawcy prawa i faryzeusze? To są ludzie, którzy podają powszechną wykładnię, jak należy żyć po Bożemu. To jest pewien trend religijny, coś, co się przyjęło, coś, co jest oczywistą oczywistością i większość ludzi daje się prowadzić tym osobom i jakby nie wnika dalej, nie wnika głębiej i powiedzmy sobie szczerze, nie bardzo przejmuje się tym, co mówi Pan Bóg. Wystarczy im, że stosują się do tego, co powszechne autorytety nauczają. Czego powszechne autorytety nauczają? Większość ludzi, bądźmy szczerzy, tak funkcjonuje. Większość ludzi nie wnika bardzo, co ten Bóg chce. Większość ludzi zgadza się, jak ktoś im podaje, prowadzi za rączkę, mówi to rób, tego nie rób, nauczy się jakichś tam regułek i postępuje w taki sposób. Teraz ciekawą rzecz mówi Jezus. Mówi tak, powiem wam więcej. Jeśli w swojej sprawiedliwości, czyli w swoim podejściu do Boga, do Jego słowa, do tego, co On mówi, do czego nas jakby prowadzi, nie pójdziecie dalej niż znawcy prawa i faryzeusze, mówi, to wy nie wejdziecie do królestwa, czyli nie będziecie funkcjonować po drugim przyjściu Jezusa tutaj na ziemi. W ogóle nie będziecie funkcjonować. To jest mocne ostrzeżenie. Nie wiem, czy pamiętacie takie słowa Jezusa, jak mówi tak. Wąska jest droga i ciasna brama, która wiedzie do życia i niewielu jest takich, którzy ją znajdują. A szeroka jest droga i przestronna brama, która wiedzie na zatracenie i wielu jest takich, którzy nią idą. Jezus nie mówi tutaj o ateistach i religijnych ludziach. Jezus mówi do bardzo religijnego narodu. Czyli mówi tak, większość religijnych ludzi idzie prostą drogą na zatracenie, a niewielu znajduje prawdziwą drogę życia. Ludzie, my jako ludzie jesteśmy bardzo wygodni. My się bardzo szybko przyzwyczajamy do wygód. I powszechnie świat lansuje wygodę i dąży do wygody. Więc jeżeli stosujemy wzorce, które są na świecie, to wcześniej czy później ulegniemy wygodzie. I bardziej będzie nam zależało na robieniu tego, co jest wygodne, łatwe i przyjemne, niż na robieniu tego, co jest Boże, prawdziwe i trwałe.
I nie okłamujmy się, tak jest, tacy jesteśmy. Taka tendencja jest w każdym z nas. Więc potrzeba pewnej determinacji, potrzeba pewnego skupienia i takiej świadomości, że idzie się za Bogiem, stosuje się Boże wzorce, Boże rozwiązania, żyje się Bożym Słowem i innych uczy się tego. Jezus dokładnie o tym mówi i ostrzega, że jeśli nie pójdziemy dalej niż powszechne normy, które obowiązują w naszym religijnym społeczeństwie, to w ogóle się rozminiemy z Bogiem. Nie wejdziemy do Królestwa. To jest poważne ostrzeżenie. I Jezus zaraz tutaj podaje przykład. On tu podaje kilka przykładów. My dzisiaj skupimy się tylko na jednym, żebyśmy jakby zobaczyli, na czym polega wyższość Bożego prawa i jaka jest rola jakby tego pierwszego przymierza i tych przykazań, które zostały nam nadane. Dokładnie zostały nadane narodowi izraelskiemu, a my od nich je otrzymaliśmy. Wiecie o tym, że przodkom powiedziano, masz nie zabijać, a kto popełni zabójstwo, będzie podlegał karze. Ja wam natomiast mówię, każdy, kto żywi gniew względem swojego brata, będzie podlegał karze. Kto podepcze jego godność, stanie przed Radą Najwyższą, a kto go nazwie głupcem, skończy w ogniu miejsca wiecznej kary. O czym mówi Jezus? Czy Jezus mówi, dekalog jest nieważny? Nie. Jezus tak nie powiedział. Jezus mówi tak, słyszeliście, że przykazanie, mówi, powiedziano przodkom, czyli kiedyś dostaliście takie przykazanie. Masz nie zabijać, a kto popełni zabójstwo, będzie podlegał karze. Czy to jest jasne? To jest jasne. I wielu ludzi, wiedząc o tym przykazaniu, nie decyduje się na to, żeby pozbawiać życia inne osoby. No mamy system prawny, mamy kary. No, no nie opłaca się być zabójcą też w naszym społeczeństwie, prawda? Okej. Ale Jezus rozszerza to dalej. Jezus mówi tak, jest przykazanie nie zabijaj i zgadzamy się, że tak należy postępować i staramy się przestrzegać tego przykazania. Okej, staramy się przestrzegać przykazania. Ale Jezus mówi tak, ale ja wam mówię, każdy, kto żywi gniew względem swojego brata, będzie podlegał karze. Czy Jezus rozszerza to przykazanie? To przykazanie jest tak sformułowane, że określa zabroniony czyn, prawda? Ale Jezus mówi, za czynem stoi myśl, stoi postawa człowieka.
Czyli Jezus nie skupia się tylko na tym, czy ktoś kogoś fizycznie nie zabił, ale mówi, jeżeli ty żyjesz w gniewie dla swojego brata, to będziesz osądzony przez Boga, będziesz podlegał karze. Dalej mówi, kto podepcze jego godność, stanie przed Najwyższą Radą. Najwyższa Rada to była taka ostateczna instytucja religijna w tym czasie, która rozstrzygała różne sprawy, mogła skazać na śmierć albo uniewinnić. Czyli Jezus mówi, jeżeli podepczesz godność drugiego człowieka, to zasługujesz na ostateczne rozstrzygnięcie najwyższej instancji. A jeżeli nazwiesz go głupcem, skończysz w ogniu miejsca wiecznej kary. Co to znaczy nazwać go głupcem? To znaczy pogardzić nim całkowicie. Podeptać godność, czyli osądzić, stwierdzić, że ten człowiek jest nic nie wart. Nazwać głupcem to pogardzić nim. Zobaczcie, jak to się ma teraz do jakby naszego funkcjonowania i co takiego zmieniło się z pojawieniem się Jezusa. Ludzie oczekiwali, unieważni stare prawo. I nawet dzisiaj ja bardzo często słyszę takie stwierdzenia, że nas, chrześcijan, Stary Testament to już w ogóle nie obowiązuje. Dekalog to gdzieś tam jest, pozmieniany, to jest tak, to śmak. Ludzie dyskutują z Bogiem, w zasadzie z Bogiem powinni dyskutować, ale dyskutują między sobą, że to jest już nieważne, to jest takie, tamto się już przeterminowało. No ja bardzo dużo czytałem, rozmawiałem z ludźmi, słyszałem różne argumenty. Ale Jezus mówi bardzo wyraźnie, ja nie przyszedłem tego zlikwidować. Ja przyszedłem to wypełnić. Ja wam pokażę, jak należy tym żyć. I bierze pierwszy przykład. Prawo mówi wyraźnie, nie będziesz zabijał. Ale ja wam coś powiem. Jeżeli ty masz złe nastawienie do drugiego człowieka, to to tak jakbyś go zabijał. Powiedzcie mi, czy słowami można zabić? Można. Jeżeli masz złe nastawienie, to jakby czyn będzie możliwy wtedy, kiedy okazja się pojawi. I często tak bywa, prawda? Więc Jezus jakby sięga dużo głębiej. Ja prawdopodobnie mówiłem już o tym, ale powtórzę. Margaret Thatcher, no nie żyjąca już chyba premier Wielkiej Brytanii, zwana Żelazną Damą, miała taką, takie powiedzenie. Ona się nauczyła tego od swojego taty.
Uważaj na swoje myśli, bo stają się twoimi uczuciami. Uważaj na swoje uczucia, bo stają się twoimi słowami. Uważaj na swoje słowa, bo stają się twoimi czynami. Uważaj na twoje czyny, bo stają się twoimi nawykami. Uważaj na twoje nawyki, bo stają się twoim charakterem. Uważaj na swój charakter, bo staje się twoim przeznaczeniem. Wszystko zaczyna się dużo wcześniej. To, że człowiek tak postępuje, tak traktuje innych ludzi, zaczyna się od myślenia, nastawienia, słów, które wypowiada. Więc jeżeli chcemy pasować do Pana Boga, to nie wystarczy, że nie będziemy tylko pewnych złych rzeczy robić. To oznacza, że będziemy właściwie myśleć, właściwie mówić i właściwie robić. Traktowanie właściwe ludzi bierze się z ich myślenia, z naszego myślenia i postrzegania ich. To jest bardzo ważne. Jeżeli źle o kimś myślisz, jak możesz o nim dobrze mówić? Jak możesz być do niego dobrze nastawiony? Więc wszystko zaczyna się dużo wcześniej. Wszystko jest dużo głębsze. Nie wiem, czy widzieliście górę lodową, jak wygląda. W internecie są dostępne takie zdjęcia. Jedno takie piękne zdjęcie nawet mam ściągnięte na swój komputer, gdzie jest przy pięknej pogodzie i doskonałej przejrzystości wody zrobione zdjęcie góry lodowej. Okazuje się, że na górze jest tylko maleńki czubek, a większość jest na dole. Nasze czyny to jest tylko czubek góry lodowej. Jeżeli nie zmieni się myślenie człowieka, jeżeli nie zmieni się jego nastawienie do jakiejś sprawy czy do jakiejś osoby, no to my możemy próbować korygować czyny, ale one wrócą do tej swojej jakby pierwotnej postaci. Po prostu nie ma takiej możliwości. Wiecie, ja tak, kiedy myślałem nad tą różnicą i nad takim faryzejskim podejściem do Bożego prawa i do Bożych przykazań, to sobie wyobraziłem taką sytuację. Uczepię się tego jednego jakby przykazania: nie zabijaj. Wyobraziłem sobie taką sytuację, kiedy rozwścieczeni na siebie ludzie są umieszczeni w pewnych klatkach, w pewnej odległości od siebie. I te klatki sprawiają, że oni nie są w stanie wyjść i zastosować tego, co myślą, czują i mówią w stosunku do innych ludzi. Czy tak wyobrażamy sobie życie społeczeństwa? Czy Bogu o to chodzi, żeby zamknąć złych ludzi w klatkach, które uniemożliwią im zrealizowanie ich niecnych planów?
Czy chodzi o to, żeby zmieniło się nastawienie? Jeżeli masz takie literalne nastawienie do Boga, no w końcu nie zabiję tego człowieka. No myślę o nim tak, mówię o nim tak, życzę mu bardzo źle, no ale no, no nie zabiję go, no, no, bo, no bo w zasadzie, no nie wiem, no, no nie opłaca się, byłbym ukarany i tak dalej. No niektórzy już nie mają takich skrupułów, nie? Ale zobaczcie, czy o to nam chodzi? Czy chodzi nam o to, żeby stworzyć tylko zabezpieczenie, żeby całe zło, całe niewłaściwe nastawienie nie zrealizowało się w czynach? No dokładnie tak możemy do tego podejść. I tak faryzeusze rozumowali. Jeśli nie zrobiłem złej rzeczy, to to, co myślę, to, co mówię, to, co czuję do drugiej osoby, no w zasadzie nie jest ważne. Jezus mówi, nieprawda. Jest ważne. Jest ważne. Czyli musisz zacząć od swoich myśli, swoich uczuć, swoich słów, a dopiero potem będą czyny. W Bożym prawie nie chodzi o to, żeby nie popełnić tego czynu. Wiecie? Żeby go nie popełnić, ty musisz zmienić nastawienie dużo głębiej. I teraz większość ludzi nie chce dać się zmienić od środka. Uważa, że to jest w porządku. Niektórzy ludzie tęsknią za taką zmianą. I takimi ludźmi są prawdziwi uczniowie Jezusa. Prawdziwy uczeń Jezusa tęskni za gruntowną zmianą nastawienia do drugiego człowieka, do życia, do świata, do Boga. Nie tylko nad tym, żeby pewnych rzeczy niewłaściwych nie wykonać. I kochani, to znowu jest pewien taki test i szansa. Jeśli chcesz iść za Jezusem, jeżeli chcesz być Jego prawdziwym uczniem, to pozwól, żeby On otworzył w tobie możliwości poddania się, podporządkowania Bożemu Słowu, Bożym instrukcjom, Bożym wskazówkom do tego, jak funkcjonować, żeby być podobnym do Boga, żeby móc na co dzień iść z Bogiem, chodzić z Bogiem, współpracować z Bogiem. Bardzo Wam dziękuję. Życzę dobrych wyborów. Niech Was Bóg błogosławi.